Cześć. Dziś zapraszamy Was do opuszczonego domu, który stoi przy drodze. Dom najprawdopodobniej ma być zburzony, z tego względu, że obok niego budowana jest trasa. Historii tego domu nie znamy. Chcieliśmy się spytać sąsiadów, którzy mieszkają bliżej, ale nie chcieliśmy też ryzykować, bo nie wiadomo, jak na nas zareagują. Mogą też, nie daj Boże, wezwać policję albo nas potraktować po prostu jako zwykłych wandali. A starsze osoby też mogą nie wiedzieć, co to jest urbex. O domu co można powiedzieć? Dom chyba został bodajże opuszczony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo ostatni chyba tam kalendarz, jak dobrze pamiętam, tam wisiał. Jest to naprawdę pełno pamiątek. Nie wiem, co będzie dalej z tymi rzeczami, które są w środku, bo jest ich naprawdę sporo. Najbardziej skupiłem uwagę też na starej maszynie do szycia, bo naprawdę jest stara. Jeszcze nawet w środku zegar tyka. No ale co, nie będę wszystkiego Wam mówił, co jest w środku, sami zobaczcie, więc nie przedłużam i zapraszam na materiał. Witam w kolejnym materiale. Dziś następny dom. Dziś znowu zwiedzam z kolegą z Ćpaj Urbex Człowieku.
Siema.
Dobra. Ok, wchodzimy teraz tutaj do jednego z pomieszczeń. Spójrzcie, jeszcze jest i to duże wyposażenie. Spójrz na te obrazy. Jakoś tam wilgoć wchodzi, nie? Spójrzcie. Z ledwością co widać. Patrzcie. Następny święty obrazek. Piękny zegarek. Muszę troszeczkę tutaj tą lampę zmniejszyć, bo tutaj jest ulica. Nie chcę, żeby nas widzieli. Piękny stary zegar, ale to jeszcze nic. Patrzcie to. Jaka piękna stara maszyna do szycia. Pełno jeszcze tutaj drobiazgów byłych właścicieli. Tu mamy zdjęcie, ale tutaj nie chcę wam tego pokazywać. Następny święty obraz.
Zdjęcie będę właśnie też pokazywał.
Figurki Matki, Matki Boskiej i Jezusa.
Nie będzie widać, nie pokazuje się.
Pełno kieliszków. Cukierniczka, jeszcze jakieś komplety.
Portfele.
Jakieś, no chyba to kawy, a tu chyba jakieś, nie wiem co, do czego to było, też chyba jakieś kieliszki starodawne. Dobra, przejdźmy teraz tutaj do tego pomieszczenia. Tutaj zgaszę światło, żeby nikt nas nie widział, bo tam dalej jest gospodarstwo. Spójrzcie, tu następny pokoik taki mniejszy, bardziej chyba to jest taki sypialniany. I tu następne są ciuchy, następne mebelki.
Pokazywał.
Pełno jeszcze rzeczy jest. Ten dom chyba też pójdzie do zburzenia, chyba nie? Bo tu będą trasę robić.
Tu przy trasie, no.
Na przetrasie tutaj spójrzcie. Kalendarz Gazeta Pomorska, kalendarz z dwa tysiące dziewiętnastego roku, słuchaj. Dwa ty.
Gazeta tak, dwa dziewiętnaście.
No, ale patrz, jeszcze najlepsze jest to, że zegarek chodzi.
Mhm.
No w sumie już tak, wiesz, w jednym miejscu cyka, ale, ale jeszcze chodzi. Dobra, przejdźmy teraz tutaj. Tu może minimalnie zapalę światło. Tu przechodzimy do kuchni. To jest Nowe Świecie dwa tysiące siedemnasty rok. Tutaj macie taką mniejszą, mniejszą kuchenkę. Widać, że grzyb wchodzi już, już do tego domu. Tutaj mamy, wam pokażę. Myślałem, że to jest to łazienka, ale to jest taki, widzicie, taki mały schowek na, na różne przetwory. Dobrze, przejdźmy dalej. Tu jeszcze coś w szafkach znajdziemy. No jeszcze parę tam rzeczy, jakieś kubki, kubeczki, szklanki, jeszcze talerze zastaniemy. Tu mamy takie, patrzcie, cukierniczki, kawa, cukier, herbata. A tutaj następne pomieszczenie, następna taka mała sypialnia. I spójrzcie tą lalkę. A tutaj mamy jeszcze, patrzcie, obrazy. Stare obrazy, a tutaj jeszcze mamy Beskid, stare radio też P R L-owskie. Tutaj mamy resztę ciuchów. Tutaj, jak widać, butelka do, do wina. A spójrzcie na tą lalkę, jaka, jaka stara, jaka creepy. Tu następny święty, święty obrazek. Taki, można powiedzieć, taki mały, mały przytulny, przytulny pokoik tutaj. Tutaj jest. Dobrze, przejdźmy teraz już tam dalej. Na to wychodzi, że tak. To był przedpokój. To było wejście, tutaj jest wejście, wejście główne. Z tego właśnie tutaj, z tego pomieszczenia się wchodziło do kuchni. Tylko wiesz co, weź się zastanowię, gdzie tu jest łazienka.
Na dworzu może była.
Na dworze chyba wychodek, no.
Mogło tak być.
Tak, nie chcę tak świecić zbytnio. Może taki krótki teraz akurat film będzie. To jest z tego, z tego miejsca, bo no, dużo tutaj nie ma też do opowiadania. A druga sprawa jest taka, że to jest taki malutki pokoik. Jeszcze chcę wam tutaj jeszcze też pokazać, co jest w tych szafkach. Tak samo następne, następne ciuszki.
Tu mamy jakieś ręczniki, pościele. Jeszcze ładnie tu wszystko jest poukładane. Tutaj stare gazety mamy. Naprawdę pokoik bardzo ładny. Tutaj mamy jeszcze starą laskę. Zobaczcie, ale w ogóle te, te meble, jakie one są, jakie one są yy, stare i jakie to, które to, jakie to są czasy.
Nie czujesz się jakoś dziwnie tu?
No troszeczkę się dziwnie czuję.
No ja też się tak jakoś trochę dziwnie czuję.
No, dziwnie, dziwnie się czuję tutaj. Ale jak już filmujemy, to <laughs> filmujemy do końca. Spójrzcie jeszcze tutaj jakiś tam portfel, legitymacja członkowska. A tutaj co my znajdziemy? A, guziczki jakieś. Tu następne jakieś rzeczy. Tu chyba do, paz-, do paznokci, kosmetyczka taka. Portfel. No dobrze, taki może króciutki filmik, ale za to, za to ciekawy, z ciekawego domu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Też zapraszam do subskrypcji kanału, jak i do mojego kolegi do kanału. Jeszcze raz powtarzam Ci, Panie Urbex Człowieku. No i też na naszego fanpage'a Urbex Masa, do naszej grupy prywatnej Opuszczone Obiekty, również do drugiej grupy Zapomniane Miejsca. Więc trzymajcie się cieplutko.
Zdjęcia będą załączone z tym.
Na razie. Cześć.